Witam Was serdecznie, kochani, z Bayawan City. Tak, na Filipinach. Dojechaliśmy wczoraj wieczorem. Mieszkamy tam na samej górze, potem Wam pokażę. Jak przyjechaliśmy, było dosyć chłodno, bo był wieczór, tak? I było ok. Teraz widzę, że jest troszeczkę nie ok, z tego względu, że od tego dachu jest strasznie gorąco. Pójdziemy tutaj na plażę, zobaczymy na chwilę, co tutaj jest, a potem ruszamy na wodospad i jeszcze taki punkt widokowy zobaczymy tu niedaleko. Oczywiście musimy pranie też zrzucić, <laughs> zanim zaczniemy naszą przygodę dzisiaj. Także zapraszam do oglądania. Film z raju. <laughs> Podoba mi się tu z tego względu, że jest bardzo cichutko i bliziutko do morza. Nie wiem, jak plaża wygląda, ale zaraz zobaczymy. Danika tutaj. Nosimy ją czapkę. Ja okulary mam nowe, takie kupiłem gdzieś po drodze, bo zgubiłem swoje. Nie wiem, gdzieś zostawiłem. Musimy się tu przecisnąć. Widzicie, ten piasek taki już jak na Wiśle. Wydaje mi się, o, widzicie, to jest jak high tide, czyli jak ten przypływ jest, to ten dom chyba, nie wiem, czy on nie jest czasem podmyty tą wodą. Więc to jest plaża nasza. Nie jest źle. Kiera? No. Tak, to jest właśnie takie mamy plaże tutaj na Negros. Czyli taka polska plaża nad Wisłą. Nic ciekawego. No ale wszędzie podejrzewam, gdzie nie pojedziemy na Negros, to będziemy mieli to samo. Tak mi się wydaje. To, co zauważyłem w pierwszej chwili, jak tu przyjechaliśmy, to że jest bardzo cicho i mam nadzieję, że te kilka dni minie nam bardzo fajnie tutaj. Tak, Danika? Yes? Yeah, let's go. Dużo z Was zachwyca się tą pogodą, tym słońcem tu na Filipinach, ale powiem Wam, że czasem to naprawdę nie jest fajne, bo jest tego za dużo. I po prostu wyjdziesz gdzieś na dosłownie 2 minuty, nawet nie, i cały jesteś spocony. I to nie dlatego, że jestem gruby. Ci nawet Filipińczycy, którzy tutaj się wychowali, urodzili, oni też się pocą i są chudzi, tak? Także to nie jest tak. No na pewno ja bardziej się pocę, tak? A już niby się przyzwyczaiłem do tego klimatu tu, tak? Tyle lat. Zajechaliśmy na miejsce, popatrzcie. Ta rura To prawdopodobnie z wodospadu idzie do domów tutaj lokalnych. To wejście wcale nie jest jakieś takie piękne. Popatrzcie. No, zobaczymy dalej. Pan nam powiedział, taki, który wychodził tutaj stąd, że 200 metrów do wodospadu. Więc daleko nie jest. Tutaj mają taki zbiornik wodny i stąd jest zasilana, podejrzewam, na dole te wszystkie domki. Jak widzicie, tam woda leci. Pieski. Kurczę, nie wiem, czy one nawet wodę tam mają. Nikogo tu nie widać. Może ktoś przychodzi do nich. Ups. Nie jestem pewien, czy dobrze idziemy, ale chyba tak. Danica, you sure we going right way?
I just follow
But the path is also going down there.
but the water is from here.
A, dobra, więc idziemy dobrze. Podobno wodospad gdzieś tu. Okera? Yeah. Good, how are you? Tutaj mają te stawy. Rybki sobie hodują. Pewnie żyją z tego. No to z czego by innego w górach. Fajnie. Więc ten pan powiedział nam, że potrzebujemy jakąś latarkę, żeby wejść, bo wodospad jest w jaskini. Wziąłem ten obiektyw na takie ciemne nagrywanie, więc może coś nagramy, ale zobaczymy, czy najwyżej telefonami będziemy świecić. O, now much better. Dobra, zeszliśmy na dół. Tu mamy towarzystwo. Hi, hi. Muszę wejść do tej wody. A. Okej. Okej. Oj, be careful.
Okej. Woda nie jest taka czysta tutaj. <laughs> Mermaid? Mówi, że syreną jest. <laughs> No.
This game is already published in Bayawan City.
Oh.
So I don't know if the tourism will really what call this one? They're some of foreigner gone there. So come.
You have this head? What on your head?
Kami
<laughs>
Usap kami dito sa Lalo, Tagalog. Watch your head.
Tutaj bardzo nisko. Tak z metr, nawet nie wiem, czy z metr. Jest, no nie, o, już uderzyłem głową. Okej.
Alright. That's good.
Okej.
Okay. Go, go, go.
Powiem wam, że jest bardzo wilgotno i leci ze mnie normalnie.
Be careful.
<laughs> Dobra, mamy tutaj wejście na następny wodospad, ale trzeba się przedostać pod tymi skałami.
We cannot go in there, sir.
Yeah.
Only here.
Ah, okay.
Because very difficult and critical. There's rumors that there are three friends and they cannot come out, already dead.
Because?
Because they never know that they rain outside. So the entrance is full of water.
Ah.
So they cannot go through.
Okay. Oh. So this is your dinner.
Yes.
Nice.
Oh, see?
Bye bye. Bye. Idziemy teraz do wodospadu. Fajnie spędzają czas tutaj. Super. Bye bye. Tak, dużo rybek. No ale to staw hodowlany. Danika zobaczyła i zgłodniała. Tylko się wstydzi powiedzieć. Filipińczycy tak mają, jak zobaczą rybę, to od razu głodni są. <laughs> A ja jak zwykle w klapkach się wybrałem do jaskini. W góry myślałem, że to będzie jakiś taki łatwy dostęp. No i wyszło jak wyszło. Hi. Przeciskamy się tu gdzieś między domami. Idziemy na dół. Kurczę, te klapki to głupi pomysł taki, że chyba lepiej jak na boso będę schodził na dół. Bo teraz mokre te klapki, zaraz się pośliznę i będzie orzeł. Okej. Jak powiedział, tak zrobił. Schodzę bez klapek. <laughs> Jest bardzo stromo. Powiem wam, że ta droga tutaj taka naprawdę stroma. Może tak nie wygląda, ale fajnie tu ludzie żyją. Cisza, spokój. Wodę mają. Jedzenie sobie wyhodują w stawie. Super. Tutaj stromo. Bardzo stromo. Klapki już założone. Idziemy. Nie wiem. It's slippery. A! Po tych skałach na boso. Ale patrzcie się. Pięknie, było warto. A to ci ludzie, których spotkaliśmy tam wcześniej.
Pięknie. Dobra. Tutaj się przecisnąć chyba. Już nawet nie popatrzyłem, jak Danika szła. Mocne. Mocne. Małpy kiedyś na tym. Patrzcie, to się normalnie jak lina. <laughs> Ups. Okiera. No jest pięknie. Zgrzałem się. Czas się wykąpać, słuchajcie, bo zaraz się tu roztopię. <laughs> No popatrzcie się. Z tej strony teraz. Pięknie. Mówi chłopak, że tu nikt nie przychodzi, że tylko lokalnie. Jest cudownie. Strasznie gorąco i ta woda jest dosyć, dosyć zimna. Jest pięknie. No i ludzie tu nie chodzą. Ten chłopak nam tu powiedział. Danika. Już byliśmy w wodzie, tylko żeśmy kamery nie wzięli. A! Don't push me. <laughs> No. Wait, wait. Wait is poczekaj in Bisaya. Od wait. A Filipińczycy mieszają angielski z tagalogiem, z hiszpańskim, także taki, te dialekty są takie trochę pokręcone. Say cześć.
Cześć. Cześć.
<laughs> Warto było tu przyjść. Gdyby nie ten nasz guy, to byśmy byli sami. Pięknie. Jesteśmy już na górze. I właśnie tutaj robią meble z bambusu. Możecie zobaczyć. Ścinają, czyszczą. O. I zrobią z tego jakieś krzesełka, stoliki, szafy. <laughs> Siedzimy sobie w tym strumyczku. <laughs> I rozmawiamy z lokalnymi ludźmi tutaj.
O.